Jak ludzie sobie wyobrażają przedsiębiorcę w sobotę, słoneczny dzionek, trawka, drineczek, piweczko, korzystanie z czasu wolnego. A jaka jest kurwa prawda? Trzeba jebać przy tych śkutach zasranych, kurwa. Urwało się. Urwało się. Napraw. Się urwało. Potem umyj samochód, bo to przecież twój samochód, nie kierowcy. W środku jak chcesz, żeby było czysto, to też posprzątaj. No bo jakżeż, no samochód jest mój. Potem tylko jeszcze koparkę naprawić, czteroośkę umyć, trawę skosić i koło osiemnastej może będę miał wolne. No i dobra, mamy to. Hak już założony. Spawów wam nie pokażę, bo te moje smarki to są nic nie warte, no ale myślę, że się będzie trzymać. Mimo że nie wygląda, to swoją rolę spełnia. Dobra, lecimy dalej. Także tego, tego no. Spawalnictwo to moja pasja. Zwłaszcza tigiem. Zwłaszcza tigiem.